utwierdzania w przekonaniu. I technika utwierdzania w przekonaniu polega na tym, że ty nie tłumaczysz, dlaczego ktoś podejmuje decyzję, tylko utwierdzasz go w tym, że ta decyzja jest dobra, zadając odpowiednie pytanie. I teraz jest taki rodzaj techniki utwierdzania w przekonaniu, a propos tego, od czego zacząłeś, czyli rynek deweloperski, który nie wiadomo czego w ostatnim czasie jest mi jakoś bardzo bliski, ale <laughs> wyobraź sobie, że masz klienta, który mówi, no bardzo mi się podoba u pana mieszkanie, ale u konkurencji jest taniej.
Mhm.
No i teraz jak wykorzystać technikę utwierdzania w przekonaniu do tego, żeby z takim klientem sobie poradzić? No można zapytać, a proszę powiedzieć, co się panu podoba w naszej inwestycji, albo co się podoba w tym mieszkaniu, które ja dla pana znalazłem, bo klient nie rozumie słowa inwestycje.
Albo gdybyśmy odłożyli na bok temat ceny, jakby pan porównywał jedno mieszkanie z drugim, co by się podobało w tym?
Ceny. Tak. I klient mówi, wie pan co, no lepsza lokalizacja, też jakoś tak ładniejsze macie te rozkłady. No, wie pan, no też tak szczerze mówiąc, wiem, że nie powinien tego mówić, ale jakoś lepiej zagospodarowany jest ten teren wspólny i tak dalej. I teraz co on robi? No on mówi o rzeczach, którymi sam siebie przekonuje. Ale ja staram się uczyć ludzi tego, żeby oni zrozumieli ten proces, że tu chodzi o to, żeby